Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
W regionach o zimnym klimacie właściciele samochodów stale borykają się z wieloma problemami, których przyczyną jest niska temperatura środowiska zewnętrznego. Sprzęt z trudem wytrzymuje próbę mrozu, zdarza się, że niektóre elementy silnika i dodatkowe wyposażenie po prostu zawodzą. Nie zawsze jednak da się w porę zauważyć początki destrukcji, gdyż prowadzi ona do awarii nie od razu i nie bezpośrednio, więc trudno bezpośrednio powiązać mroźny klimat i NP. Zwiększone zużycie silnika. Izolacja silnika to jeden ze sposobów zimowania, który ma szereg niezaprzeczalnych zalet, których połączenie sprawia, że czasem jest po prostu konieczny. Istnieje kilka różnych sposobów izolacji silnika na zimę. Jak prawidłowo zaizolować silnik, aby wynik był zauważalny i długotrwały? Porozmawiajmy szczegółowo. Dlaczego potrzebujesz izolatora? Od dawna nie jest tajemnicą, że zima to prawdziwy test zarówno dla samochodu, jak i jego właściciela. Wszyscy kierowcy wiedzą, czym jest suchy rozruch silnika. Jest to ta część pracy silnika, gdy olej jeszcze się nie rozgrzał i nie dostał się do układu, pary trące pracują praktycznie bez smarowania. Jedna taka procedura rozruchu silnika jest równa 100 km przebiegu. Nie licząc faktu, że podczas rozgrzewania silnik zużywa około 500 ml benzyny, czyli każdorazowe rozgrzewanie samochodu przybliża nas do naprawy silnika i kosztuje niemałe pieniądze. Aby uniknąć tych wydatków dla portfela i obciążenia silnika, zaleca się stosowanie izolatorów na zimę, np. koca samochodowego. Nawiasem mówiąc, najbardziej niezawodnej opcji izolacji. Rodzaje izolatorów. Istnieje kilka głównych sposobów izolacji silnika samochodu na zimę. Omówimy szczegółowo każdy z nich. Klapka na chłodnicy. Metoda stosowana od bardzo dawna. Warto zauważyć, że ta metoda naprawdę działa i pozwala przyspieszyć rozgrzewanie silnika w zimne dni. Ma jednak pewne wady: autonomiczny system rozruchu i ogrzewania, izolator silnika, wykonany własnymi rękami. Umieszcza się go pod maską samochodu, wykonując go z improwizowanych środków. I tutaj jest kilka rodzajów materiałów, które są używane. Rozważymy je szczegółowo dalej, ale na razie wymienimy tylko standardową izolację. Z reguły można ją kupić osobno i zainstalować niezależnie. Filc, izolator budowlany, stosowany zwykle w pracach wykończeniowych.
Izolon, który jest pianką syntetyczną, pokrytą z jednej strony odblaskową warstwą folii. Koc samochodowy. Być może najbardziej poprawnym sposobem izolacji jest analog wełny mineralnej, wykonany tylko ze specjalnego stopu zawierającego metal, pod ciśnieniem tworzącego włókna, z których następnie wykonuje się sam koc samochodowy. Jeśli zdecydujesz się zaizolować silnik samochodu własnymi rękami, konieczne jest porównanie powyższych opcji i wybrać coś niż izolować silnik, a następnie przejść bezpośrednio do instalacji systemu w samochodzie. Klapa na chłodnicy. Zasada działania takiego systemu jest bardzo prosta, blokując główny element układu chłodzenia, wydłuża się czas chłodzenia silnika i skraca czas rozgrzewania silnika, ale za to wszystko można zapłacić, bo taka klapka blokuje układ chłodzenia. Dlatego przy jej stosowaniu trzeba zachować szczególną ostrożność. Nie zaleca się korzystania z takiego systemu, gdy temperatura nie jest niższa niż -10, a już na pewno nie można go łączyć z innymi sposobami rozgrzewania silnika. Zdalny rozruch silnika spalinowego w celu jego rozgrzania przy wysokich kosztach instalacji. System ten jest niczym innym jak leniwym. Nie izoluje dodatkowo silnika, a po prostu pozwala na zdalne uruchomienie go w celu rozgrzania. Jednocześnie taki system ma dużą wadę, będąc nieprawidłowo zainstalowanym, może prowadzić do tego, że samochód nie tylko uruchamia się za pomocą pilota, ale także zaczyna jeździć samodzielnie, a to jest bezpośrednia droga do serwisu samochodowego. Różne izolatory pod maską samochodu. Wybierając sposób izolacji silnika na zimę, wielu skłania się ku tej opcji, ponieważ wydaje się ona stosunkowo bezpieczna i praktyczna, ale czy tak jest naprawdę? Wszystko zależy od tego, jaki materiał wybrałeś, aby zaizolować silnik na zimę własnymi rękami. Przejdźmy do tabeli podsumowującej. Materiał. Czas chłodzenia silnika z określoną izolacją pri -20 stopni Celsjusza. Czy materiał jest niebezpieczny dla ognia bez izolacji 200 minut. Izolacja producenta samochodu 240 minut. Nietkanina filcowa 260 minut. Niezwykle łatwopalny materiał, podobnie jak inne izolatory tkaninowe. Izolon budowlany 210 minut. Palny i niebezpieczny pożar. Może sam spowodować pożar. Koc samochodowy 327 minut nie stwarza zagrożenia pożarowego. Wybierając sposób izolacji silnika samochodu, należy zwrócić szczególną uwagę na swoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo samochodu. W końcu nieprawidłowo dobrany lub zainstalowany izolator może spowodować pożar, w wyniku którego możesz stracić zarówno samochód, jak i zdrowie swoje i swoich bliskich. Dlatego nie warto oszczędzać i wkładać pod maskę byle czego. Koc samochodowy przeznaczony bezpośrednio do ogrzewania silnika. Koc samochodowy to prawdopodobnie jedyna izolacja silnika samochodu, którą można nazwać całkowicie bezpieczną dla właściciela. Materiał, z którego wykonany jest koc samochodowy, to specjalnie obrobiony stop metali, z którego uzyskuje się włókna tworzący koc. Jest ułożony w taki sposób, że nie uwalnia ciepła z silnika i nie przepuszcza zimna z ulicy pod maskę, czego nie zapewniają inne izolatory. Koc jest dokładnie dopasowany do kształtu podwozia i całkowicie zakrywa wszystkie elementy silnika, zapobiegając wyciekom ciepła. Ta sztuczka motoryzacyjna prowadzi do tego, że silnik stygnie prawie dwa razy wolniej i nagrzewa się prawie dwa razy szybciej, podczas gdy olej zaczyna pompować przez układ dość szybko. Aby uzyskać podwójny efekt z jego zastosowania, umieść drugi taki koc między osłoną a skrzynią korbową, aby chronić samochód z obu stron jednocześnie. Przy okazji, nie trzeba niczym przykrywać chłodnicy, ponieważ jest to system specjalnie zaprojektowany do ochrony silnika przed przegrzaniem i lepiej jest go zaizolować w ten sposób. Jest to bardziej praktyczne i bezpieczniejsze niż samodzielnie wykonane izolatory i bardziej skuteczne niż standardowe izolatory. Podsumowanie. Jak można zrozumieć, najlepszy dla samochodu będzie specjalnie zaprojektowany do ochrony przed zimnem gadżet, który nie pali się i nie wspomaga spalania. Jest wykonany dokładnie do kształtu przestrzeni pod maską i jego instalacja zajmuje kilka sekund i można go łatwo usunąć, gdy na zewnątrz zrobi się ciepło. Z takich urządzeń należy korzystać wyłącznie w okresie zimowym, od późnej jesieni do wczesnej wiosny. Gdy tylko temperatura powietrza wzrośnie powyżej -5 stopni, żadne koce do silnika spalinowego nie będą potrzebne, a raczej szkodliwe. W końcu teraz po prostu spowodują przegrzanie maszyny. Jednak zimą jest to po prostu niezbędny szczegół, bez którego benzyna leci do rury, a części samochodu pracują nad zużyciem. Dlatego warto zawczasu zatroszczyć się o swój samochód. Cóż, jeśli nie przygotowałeś wszystkiego, co niezbędne latem, cóż, nigdy nie jest za późno, aby zrobić to zimą, zwłaszcza że koszt takiego urządzenia jest niski i zwróci się wielokrotnie dzięki zaoszczędzonemu paliwu. Odpowiadając więc na pytanie, czy warto mieć w swoim arsenale specjalne izolatory silnika, TZW, koce samochodowe, możemy jednoznacznie powiedzieć, warto. Najważniejsze to nie oszczędzać i nie szukać taniego zamiennika, bo jak wykazały testy, tanie wersje materiałów izolacyjnych nie wytrzymują zbyt długo, a o bezpieczeństwie z filcem czy izolatorem budowlanym, a także z tekturą przykrywającą kaloryfer można po prostu zapomnieć. Odrzuć to średniowiecze, nadążaj za postępem.